Some way, baby, it's part of me, apart from me.
Słuchajcie, w ubiegłym tygodniu było trochę tematu dla panów, czyli troszeczkę cięższe kalibry. W tym tygodniu zrobimy sobie pielęgnację roślin. Jak o nie dbać, jak można je przesadzać, w czym najlepiej się czują, gdzie najlepiej się czują. I pokażę Wam, jak zrobić własnoręcznie makramę, to znaczy taki, taki wiszący jakby wieszaczek dla kwiata. Zresztą na filmie pewnie widzieliście, krok po kroku. Jakiś rok temu zainteresowałam się w ogóle tematem kwiatów. Znaczy, bardzo mi się spodobało to, że w moim mieszkaniu jest ich coraz więcej i wypełniają moją przestrzeń, co powoduje, że wyglądał po prostu ładniej i bardziej przytulnie. W momencie, kiedy bardziej zgłębiłam się w ten temat, dowiedziałam się, że kwiaty dają nam bardzo dużo dobrych rzeczy. To znaczy, są kwiaty, które oczyszczają powietrze. To, które mamy w środku, czyli są, działają trochę jak filtr. Są kwiaty, które oczywiście jakoś tam tą naszą przestrzeń są tak zdobne, że po prostu nasza przestrzeń wygląda, wygląda ładniej. I no niestety, ale wpadłam w pętlę tego, że tych kwiatów mam coraz, coraz więcej i należałoby się trochę o nich dowiedzieć, ponieważ każdy kwiat, jak każdy człowiek, wymaga innej pielęgnacji, innych, ma inne potrzeby. Są kwiaty, które, to co wcześniej mówiłam, są kwiaty, które nie wymagają od nas wiele, a jednak wiele nam dają. To jest Sansevieria, e, tak zwane jakby jęzory teściowej, tak się to potocznie mówi. Jest to kwiat o bardzo grubych liściach. Nie możecie oczywiście ich dotknąć, ale możecie mi wierzyć na słowo. Yy, tak jak mówiłam, nie wymaga on od nas mnóstwa wody, nie musimy go codziennie zraszać, nie musimy go codziennie podlewać, wystarczy raz na tydzień troszkę. I też słońca nie potrzebuje aż tak dużo, ale jednak gdzieś tam, no w pewnym słońcu nie może stać, ale może stać gdzieś w rozproszonym świetle. Tym bardziej jak jest lato, to warto byłoby go schować, no nie na parapecie, gdzie jest cały czas słońce. Bardzo ładny kwiatek, bardzo ozdobny.
On nie potrzebuje dużo miejsca, tak jak widzicie, jest mocno upchany tutaj, <laughs> nawet tutaj rosną nowe. Jest bardzo ściśnięty, ale im bardziej jest ściśnięty, tym jest dla niego lepiej. A inne kwiaty potrzebują zupełnie inaczej. Są kwiatki, które potrzebują troszeczkę więcej pielęgnacji od nas. Troszeczkę więcej uwagi, no tak jak ludzie. Niektórzy nie potrzebują tej uwagi aż tak, a niektórzy aż nadmiar. Więc to jest maranta w ozdobnej, pięknej doniczce, którą niedawno dorwałam, cudowna. I ona, co jest zabawne, na wieczór, kiedyś planuję nagrać to, na wieczór jej liście, jeżeli nie mają światła, to one się chowają, czyli idą spać. A w momencie, kiedy wstaje dzień i światło już dotyka nasz, nasz pokój, już wchodzi do naszego pokoju, to one się otwierają, czyli się budzą. No teraz mamy światełko, więc się obudziły i są ładnie rozłożone. Natomiast wieczorem już to zaobserwowałam, że robią się w taki, tak się przytulają do siebie. Jasne liście nie oznaczają tego, że one się psują, tylko oznaczają to, że to są nowe liście. Takie baby. Takie nasze baby, które dopiero się gdzieś tam wytworzyły i dlatego są jeszcze jasne, nie nabrały te, takich, takich, takiej mocy, że tak powiem, jak te starsze. To jest kwiat o bardzo delikatnych liściach, bardzo cieniutkich, jak taki papierek, który wymaga codziennego zraszania wodą i ta woda nie może być twarda, to znaczy, że nie możemy bezpośrednio lać z kranu, chyba że mamy w kranie filtr. Jeżeli nie mamy, to musimy przelać do takiego dzbanka z filtrem i wtedy woda robi się bardziej miękka. Jeżeli będziemy polewać twardą, to liście zbrzydną. Jej ziemia cały czas musi być lekko wilgotna. Jest to kwiat egzotyczny, więc dlatego potrzebuje dużo ciepła i dużo wilgoci. Nie może stać w bezpośrednim słońcu, ale może stać w rozproszonym świetle. Czyli zupełnie, zupełna odwrotność poprzedniego, poprzedniego kwiatu. No a następny kwiat to jest hit ostatnich czasów, czyli Monstera. To jest akurat jeszcze taka malutka dosyć Monstera. E, dlaczego chcę ją Wam pokazać? Ona jest tak pomiędzy tamtymi kwiatami, to znaczy nie potrzebuje bardzo dużo e, wody tak codziennie, ale też nie możemy raz w tygodniu. To trzeba tak pół na pół. Dwa razy w tygodniu, szczególnie jak jest lato, to potrzebuje troszkę więcej wody. Trzeba oczyszczać jej liście, ponieważ są duże i zbierają dużo kurzu. E, I potem, jeżeli mają dużo kurzu, no to niestety słabną, więc trzeba te liście przemywać co jakiś czas i co jakiś czas zraszać. Co zabawne, jej korzenie rosną na zewnątrz. Tutaj akurat tego nie widać, znaczy musiałabym przechylić, ale mogłoby spaść. Jej korzenie czerpią siłę z zewnątrz.
Bo zwykle wydaje nam się, że kwiaty zakorzeniają się w środku. No i tam najbardziej, że tak powiem, reagują na wszystko, ale tutaj jest pół na pół. Część ma w środku, część ma na zewnątrz. Dlaczego są tutaj te patyczki? Ponieważ Monstera ma to do siebie, że bardzo się rozkłada i ma bardzo ciężkie te łodygi. Im większa, tym bardziej, bardziej leci w, na stronę, więc trzeba je ze sobą troszeczkę zespolić właśnie takimi sznurkiem i takimi patyczkami, żeby one się nie połamały. To jest dla pielęgnacji. Wszystkich kwiatów <laughs> nie będę omawiać i nie będę pokazywać, ale chciałam, żebyście zobaczyli właśnie, jakie są różnice, że to nie jest tak, że weźmiemy kwiatka, podlejemy go raz na tydzień i mamy spokój. Każdy kwiatek wymaga naprawdę, naprawdę naszej uwagi, ale to, że rośnie, to, że się zmienia, to, że dostaje kolorów albo to, że wypuszcza nowe, naprawdę to jest niesamowita radość, że jesteśmy w stanie my się zaopiekować czymś żyjącym, no bo ponieważ kwiat żyje. I dlatego też postanowiłam jakiś czas temu zaopatrzyć się w książeczkę. Tych książek jest mnóstwo. Ja akurat wybrałam tą i tutaj jest właśnie opisane krok po kroku, jaki kwiat potrzebuje jakich e, pielęgnacji od nas. Ile światła, ile wody, kiedy przesadzać, jak przesadzać i ewentualnie jak rozsadzać, bo jeżeli mamy za dużo kwiatów w doniczce, to musimy ją, to musimy ją przesadzić, tak żeby ona zaczęła oddychać. Tutaj mówię, jest zawsze zdjęcie kwiatka, tutaj jest jakie nasłonecznienie, ile wo-, jaka temperatura, ile wody i czy zraszyć liście, czy nie. A, jeszcze też ważna jest pH, y, pH ziemi, czyli czy jest y, kwaśna, czy jest zasadowa. Jakoś tak chyba. Jeżeli chodzi o doniczki, czyli osłonki dla kwiata, mamy różne. Mamy plastikowe, mamy ceramiczne. E, mogą być z gliny, mogą być z betonu. Najbardziej z tego co wiem przyjmuje się gliniana. Mm. Akurat nie mam jej tutaj pod ręką. A jednak mam. To jest akurat taka malutka. E, gliniana wygląda na początku tak jak, o, tak jak ten kolor tutaj na dole. One są bardzo fajne, bo są mega tanie. E, nie wiem, trzy, trzy trzydzieści chyba tak kosztuje. I można ją pomalować na swój sposób. Wasza y, konkretna y, osłonka na kwiata. I teraz tak, są doniczki różne, są właśnie z takimi dziurkami i jest bez. Jeżeli jest taka dziurka, y, to musimy mieć jeszcze pod to podstawkę. Y, też z gliny, akurat nie mam przy sobie. Pokażę coś takiego, musi być podstawka. Natomiast jeżeli nie mamy tej dziurki, to warto by było w środek wsypać, chociaż nawet jeżeli jest dziurka, to i tak jest warto wsypać troszeczkę e, kamieni, żeby zrobić taki drenaż, żeby te, korzenie, tak, te korzenie i ta woda, która spływa, żeby ona gdzieś tam między tymi kamieniami się utrzymywała i żeby troszeczkę tam oddychało wszystko, bo jeżeli nie mamy tego drenaża, to tam zawsze wszystko zaczyna kisnąć, no i niestety kwiat nie mm, pobiera tego, co musi, tylko powiedzmy, że mm, jakby to powiedzieć, no, no kiśnie w środku. Tak, tak najbardziej obrazowo mogę Wam to powiedzieć. Co jest jeszcze ważne w pielęgnacji kwiatów? Przede wszystkim ziemia. Są różne ziemie i w sklep-, w sklepie mamy opisane. Na przykład może być ziemia do kwiatów zielonych doniczkowych, ziemia do kwiatów e, ogrodowych, ziemia do kwiatów em, kolorowych, czyli to na przykład storczyki, róże, to jest zupełnie inna forma ziemi. Mm. Co też jest bardzo ciekawe, że na przykład takie naturalne składniki jak banan, jak skórka od banana, jak em, skorupka od jajka, jak fusy od kawy czy herbaty, jeżeli na przykład wrzucimy je w ziemię, zamieszamy i zostawimy i tam włożymy kwiata, to on czerpie właśnie najlepsze korzyści z tego, żeby rósł. Czyli takie naturalne rzeczy. Mm, nie może być oczywiście piach, nie może być ziemia z ogródka, taka już przechodzona, bo ona nie ma wartości odżywczych dla naszych kwiatów. Zaraz Wam pokażę, jak krok po kroku zrobić taką mm, makramę, czyli taki wiszący wieszaczek dla doniczki. O, może dla tej małej. E, Co jest potrzebne? Przede wszystkim potrzebny jest sznur. Najlepiej taki gruby, bo on fajnie wygląda, fajnie się utrzymuje i fajnie się na nim pracuje. I nożyczki. Ewentualnie możecie mieć jakiś patek, na którym zawiesicie tą makramę. E, chyba że tak jak na filmiku widzieliście, na takim stojaku. No to zaczynamy. Potrzebujemy tak naprawdę trzy sznurki. No tak, z półtora metra długości. W miarę długie one muszą być, bo później te sznurki weźmiemy na pół. Takie, takie trzy sznureczki. Takie długie. Nie mieści to się w kadrze. O, zobaczcie, jakie długie. I dopiero kończą się tu. Mniej więcej, no to mi trochę wychodzi, ale mniej więcej długość musi być taka sama. I teraz bierzecie sobie te trzy i te trzy końcówki, składacie je ze sobą. O, w ten sposób, żeby tu na końcu tak. I tu górę, tą wolną, robimy coś takiego. Trochę nadbieram. Teraz patrzcie. W ten sposób. Czekajcie. Zwinę sobie, żeby... O, tak. I tu przekładam Przez raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Dobra, sześć mi przeszło. I zaciskam. To będzie nasza góra. Widzicie? W ten sposób. I teraz tak. Przeciągam, przeciągam. To jest nasza końcówka. Tą końcówkę biorę. Wsadzam nożyczki i przecinam. Dzięki temu mam sześć sznurków zwisających o tej samej długości. To sobie na sześć takich sznureczków w ten sposób. O. I teraz biorę sobie jakąś odległość. Musimy tak złączyć te dwa, te dwa i następne, i następne dwa. Te, te i te. Biorę sobie jakąś odległość, na przykład taką. Warto by było ten koniuszek, który macie, przyłożyć sobie czymś ciężkim. No, posłuży mi mój kwiatek. O, i nie powinno się ruszać. Dobra. Teraz tak, biorę sobie te dwa i na przykład robię to, co zrobiłam przed chwilą, czyli przełożę przez środek. Ok. Teraz biorę następne dwa. Chciałabym, żeby były na tej samej wysokości, żeby ona mi się nie przekładała. Sobie zaznaczam palcem i dociskam do momentu, gdzie mam tego palca. O, mniej więcej są na tej samej wysokości. Raz, dwa i jeszcze jeden paluszek. Przytrzymuję sobie mocno. Pętelka. Cały czas dociskam do momentu, gdzie jest palec, żeby mi się to nic nie przesunęło. O. Tak? I teraz zobaczcie. Mam te trzy i teraz znowu rozkładam je sobie. Tu, tu i tu. I teraz muszę łączyć ze sobą te dwa, te dwa i potem te u góry. Czyli biorę sobie znowu, byście to widzieli, na przykład to, tyle, paluszek W ten sposób zaznaczam długość paluszkiem, trzymam. Dobra. I te dwa ze sobą. Te ostatnie, które zostały po bokach właśnie, zobaczcie. Tak? Ten i ten muszę ze sobą złączyć. Oczywiście w ten sam sposób, co cały czas robimy. Czyli tak, hop, patrzę sobie długość, złączam, trzymam palcem, przekładam, cały czas trzymam w tym miejscu. W ten sposób. Tak? Teraz mamy to tak. Taka siateczka nam się utworzyła, widzicie? Teoretycznie możemy je ze sobą tutaj złączyć i w tą siatkę wsadzić już kwiatka. Żeby było jeszcze ciekawiej, żeby doszła ta doniczka mała nam się zmieściła, bo trochę będzie za duży. Teraz zrobimy mniejszą odległość. Zobaczcie, rozłożyłam sobie znowu tak jak na początku. I bierzemy mniejszą odległość. Znowu przytrzymuję sobie palcem. Dociągam, dociągam. Ok. Dobra, teraz biorę sobie tą część, przytrzymuję. No i co? Pozostały nam te na zewnątrz. Musimy je też ze sobą złączyć, czyli tutaj patrzę sobie długość. Za mała pętelka. Lepiej sobie zrobić większą. Dobra.
I teraz została nam taka końcóweczka. Tu nam się pięknie będzie siatka rozkładać. I teraz tą końcóweczkę możemy zrobić tak jak, tak jak początek. Albo czekajcie, może, może zakończymy to ładniej. Czy nie? Nie, zrobimy tak jak, żeby Wam nie komplikować. Czyli biorę, zobaczcie, już jest końcówka. Biorę wszystkie. Muszę jakoś sobie tu je przełożyć. Ok. Ok, i pora na nasz e efekt. Tak, żebyście widzieli. To jest nasza makrama. W bardzo prosty sposób. Są oczywiście różne, mm, różne metody i różne techniki z, związywania e, tych sznurków. Możecie sobie obejrzeć na YouTube, jest tego <laughs> naprawdę mnóstwo. Ale ja Wam pokazałam zupełnie najprostszy. Myślę, że każdy sobie z tym poradzi. Jeszcze Wam ładnie obrócę. O. I teraz pięknie możecie swojego kwiata w własnym pokoju zawiesić, podlewać, pielęgnować. Dajcie znać.